Siema wariaci. Dzisiaj przyjechałem pokopać, wykopać coś. Dawno mi nie było. Żeby nie tracić was, zasięgów. Pokopiemy, zobaczymy, co tu dzisiaj wyjdzie. Mam tam jakiś filmik, ale nie złożony, więc będzie może z dwóch części. Xterkę rozkładamy. I co? Oglądajcie. Zapraszam do pierwszego fajnego. Także pozdrawiam wszystkich. I co? Rozłączamy się. Widzimy się przy dołku. No i mamy tutaj sygnał. Taki 81, 83. Zobaczymy, co to. Zobaczymy, co tu jest. O, jest tutaj gdzieś. O, mam to w ręku. Jest monetka. Jest monetka. Zaraz sprawdzimy. Tam wykopałem wcześniej takie dwa śmieci. A tu mamy monetkę. 81, 83 sygnał, to już wiem, że to jest kopiejka. Ale tak jest, jedna kopiejka. Goda. O.
Nie spodziewam tu się fajnych stanów monetek, bo tu jest taka ziemia, no, niesprzyjająca. Ale jest 07, 1907, nie, 01. No i mamy pierwszą kopiejkę. Udało mi się na żywo wykopać. Dobra. No cóż, idziemy dalej. No, jak wspominałem, patrzcie, pod napięciem. No nic, ustawiłem do gruntu. Zmniejszyłem czułość na 23 i jest ok, no nic nie popierduje, nie wzbudza się. Ale jak widzicie, zobaczcie, jaki to jest teren. Nie, to jest śmieć. Także teren nieciekawy, ale co zrobić? Dobra, nie zanudzam was. Szukamy sygnału. Mamy taki sygnał 68. Może to być kapsel, ale sprawdzamy. Mamy tutaj. No chyba nie kapsel. Co to? Co to? A nic. Chyba kawałek odłamka. Tak. Mamy pierwszą łuskę. Dobra. Ale ja tego nie biorę. Idzie z powrotem. Do dołeczka. Teraz chyba na wierzchu leżało, nie wiem, cyfr od zegarka. Albo i nie.
I chyba natrafiłem na jakiś śmietnik. Wychodzą jakieś blaszki, blachy. Ale zobaczę. Na śmietniku może coś fajnego wyjdzie. No i tutaj mamy taki 52, 54. Gdzie to wykopane już jest. O, jest. O, mamy guziczka. Mamy guziczka. Mamy guziczka. Uszko, jest uszko. O, Tereska popierduje, bo tu idzie wysokiego znowuż napięcia linia. Muszę mu czułość zmniejszyć jej. No i guziczek płaski. Uszko jest. Jak widzicie. No. I teraz wyskoczyło takie coś. Co to jest? No i to jest ciekawostka. Zagadka dnia. Ja nie mam pojęcia. Mamy dziurę. Mam to w ręku. Mam to w ręku. O, jest monetka. Jest monetka. PRL, PRL-ik. 2 złote. 2 złocisze. 76. Pozdrawiamy. 2Z. I fajnie. Patrzcie, jaki dół. I to jeszcze. Zobaczymy, gdzie to. O, jest, jest. Ja pierdolę. O, jest. Co to jest? O.
Masakra. Po prostu masakra. Ale co to jest? Nie wiem. A teraz jakaś taka mała plomba. Nie wiem. Jakieś napisy są, ale nie wiem jakie. Paruskie. Mam jeszcze monetkę. Sygnały duchy. Głęboko. 5 groszy. 5 groszy. 1955. 55. Pozdrawiamy. 5 grosików. Dobra. Jest monetka. Na sam koniec już miałem kończyć. Ojej, jaki zajazd. Co to jest? O matko. Co to jest? No już wiem, wychodzi. Będzie jeden grosik międzywojnie. Tak jest. Jeden grosik międzywojnie, ale ściochrany taki, że... Dobra, koniec na dzisiaj. Co było, to było. Kończymy. Podsumowanie zrobimy. I tak. Dołek zakopujemy. Dołek zakopujemy. Idziemy po plecak, tam jest na drzewie. I robimy podsumowanie. O, czego piszesz?
No i widzieliście, co wyszło. Parę monetek, jakiś guzik, jakiś numerek, psi, nie ptasi, tfu. Albo jakaś marka narzędziowa. Dobra. A więc tak. Mamy na podsumowaniu jedną kopiejkę, 2 złote PRL, grosik międzywojenny, 5 groszy PRL aluminiowe. Tutaj nie wiem, psi numerek czy jakiś marka narzędziowa, 67 numerek, jedna plomba, to nie wiem, co to jest. No i guziczek płaski z uszkiem. O.